Witam, ja jestem jjayjoker, a to jest kolejny odcinek naszej serii Przygody z Minecraft. Jak widzicie, jestem już teraz na wersji beta 1.2 podkreślenie 01. <laughs> Tak więc w tym update'cie sporo nowego zostało dodane. Nie będę robił filmu a propos tego, co zostało dodane. Robiło już to wielu użytkowników, tak więc nie będę już kombinował z takimi zabawami. Chciałem tylko wam pokazać, bo ogólnie miałem nie pokazywać. O, proszę bardzo, czarna owca, czat. Zacząłem nagrywać tutaj, ponieważ tutaj widzimy nowy rodzaj drzew. Tak, rosnące takie jakieś świerki, coś w tym stylu. Oraz nowy rodzaj drzewka. Znaczy samego drewna z drzew. Takie kolorowe, mi się kojarzy z brzozami osobiście, muszę przyznać. Tak więc dlatego zacząłem nagrywać, bo znalazłem te drzewka i chciałem wam to pokazać. Dosłownie przed chwilą, tak więc jesteście pierwszymi, którzy widzą to razem ze mną. Oh yeah. Kocham drzewka. Zwłaszcza nowe drzewka. Bardzo ładne są. Taki biały kolorek. Z tego można naprawdę zrobić jakieś fajne ozdoby w domu, może wiecie, takie jak ktoś lubi się bawić. Dobra, tak więc ja pozbieram chyba te drzewa, chociaż nie powinno zająć długo. Cześć, kurczaczku. Co u ciebie? Dobrze? No to dobrze. Wait a minute. Nie ma miejsca w ekwipunku. Jak widzicie, moja wyprawa... No to dirtsio. <laughs> Zostawiłbym całe drzewko. Patrzcie. Oj, JJ, JJ. Osobiście ruszyłem w wyprawę dlatego, ponieważ w tej wersji dodali barwniki i ruszyłem po to, żeby nazbierać sobie różnego rodzaju kolorowych barwników w stylu kaktus. Najtrudniej było mi zdobyć tą trawę, tą oto właśnie. Teraz doszedłem do wniosku, że już po prostu nie wykorzystam jej tak jak ostatnim razem, tylko tym razem, jakby to powiedzieć, posieję ją. Zrobię sobie farmę tej trawy. Ponieważ jako że jest jej mało, wolę zrobić sobie fabrykę. Nie chcę drzew teraz zbierać. Tum, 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 tum. Chociaż może wezmę jedno drzewko, ciekawe czy wtedy jak... Nie, mi się wydaje, że drzewa rosną takie same. Jedyna różnica będzie taka, że po prostu zależy w jakim klimacie takie drzewo może urosnąć. Tak więc nie opłaca mi się zbierać jeszcze nie, tych, no. Sadzonek. Tak więc jak widzicie, trochę zawędrowałem kawałeczek. Lewitująca góra. Sweet. Lag, super. Podobają mi się te nowe drzewka, takie coś innego, nie ciągle to samo. I zwykłe drzewa też trochę inaczej wyglądają. Jak tylko przestanie mi się zacinać bardzo, to bym z chęcią wam coś pokazał. Matko boska. Zaraz, gdzie jest ta czarna owca? Zaraz wracam, jak przestanie się mulić. Okej, przestało się mulić, ale nie mogę znaleźć tej czarnej owcy, ponieważ gdzieś mi tam zniknęła. Tam jest krowa, to jest zwykła owca. Tak więc tak, dodali możliwość farbowania wełny oraz dodali nowe kolory owiec. Jest owca, jest owca czarna, owca biała, owca szara i owca jasno-szara. Tak więc teraz są takie rodzaje. Czy mi się wydaje, czy zapada właśnie noc? Szczerze, ludzie, nie wiem gdzie ja jestem, tak więc Trzeba się gdzieś zabunkrować na noc, bo nie wiem teraz, jak za bardzo drogę z powrotem do domu znaleźć. Okej, this looks perfect. Nie za bardzo mam czym budować tutaj, powiem szczerze. To się tylko wkopię. Taki podwórkowy old school będziemy mieli. Ty, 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 ty. A teraz to z klasą, patrzcie, za szybko mogę postać sobie. <laughs> Ha, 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 ha. Tak więc przeczekamy noc i będę wracał do domu po tym, jak przenocuję tutaj. Bo włączyłem teraz sobie z powrotem na normal, ponieważ chciałem przejść jakąś przygodę z powrotem. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak więc mam nadzieję, że nie stracę wszystkich przedmiotów. To by było masakryczne. Jesteśmy z powrotem, ludzie. Dobra, możemy spadać stąd. Słyszałem, że trochę tutaj coś rzeczy ginęło dookoła, ale nie powinno być straszne. Dobra. O, i więcej tego fajnego drzewka jest. Kurde, przydałoby mi się. Wiem, wiem, jestem zachłanny. W ogóle patrzcie, jaki gęsty las. Szczerze, nie mam zielonego pojęcia, gdzie jestem. I w tym jest jedyny problem. Nie spodziewałem się, że tak daleko będę musiał ruszyć. Po prostu tak wyszedłem z bazy szukając... A, poszukam sobie tam tego zboża i tamtego i trochę tego i tamtego i wyszło na to, że zaszedłem tak daleko, że nie mam pojęcia, w którą stronę mogę wrócić. Tak więc będzie zabawnie. W ostateczności zawsze można użyć kartografera, ale na razie spróbujemy wrócić bez pomocy programów zewnętrznych. Będzie zabawniej. Mam kilka sposobów, żeby znaleźć. Wiem, że mniej więcej muszę iść na... Z bazy wyszedłem na północ. Nie, północ, południe, wschód. Na zachód. Tak, na zachód. I dodatkowo to był zachód. Ale lekko skręcałem na zachód i... Zaraz, jak jest zachód w tą stronę? Na północ szedłem. Tak, szedłem na północ. Czyli, żeby wrócić do bazy, muszę iść na południowy wschód. I powinno być wszystko ok. Tak więc dobra. Gdzie jest słoneczko? Słoneczko, pokaż mi się. Słoneczko. No, słoneczko. No, no, tam jesteś. Tam jest wschód. Ale stamtąd chyba nie przyszedłem. Ja szedłem tak i tak. Czyli ja muszę iść teraz tak. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze ze mną.
O, owca. W ogóle ten nowy update sprawił, że teraz owce są zagrożonym gatunkiem wręcz u mnie na świecie. Więcej tych fajnych drzew. Kurde, no. Nie, zostawię je tym razem. Czy ja widzę dynię? Czy ja tam w oddali widzę dynię? Ludzie, widzę dynię. Ej, no i ja chcę dynię. Tu. Tak, a propos tego, co jest w nowym update'cie. Będę wam mówił to, co jest nowe, kiedy będę tego używał. Tak więc nie piszcie mi w komentarzach, co jest nowego, bo ja wiem, co jest nowego. Nie bójcie się o to. Jedyne co, to ja o tym wszystkim powiem w swoim czasie. No dobra, co mi się nie przyda z tego dziadostwa, co tutaj trzymam? Obraz. Sio. Dobra. Mamy dynię! Pierwsza dynia! Pierwsza dynia w tej grze. W końcu się udało. Tyle czasu czekać, żeby znaleźć dynię. Dobra, nie rozpraszajmy się. Zachód tam, tam, czyli tam. Dobra. <laughs> Mam nadzieję, że wrócę do domu. O, muzyczka. Fajnie. Jeżeli tu jest glina, to jest zły znak, ponieważ gliny bym nie opuścił. Niedobrze. Niedobrze. Zaczynam się obawiać o mój powrót trochę do domu. Ile jeszcze mogę tej gliny wziąć? Dwa klocki. Tak, zrobię coś, co się nawet ludziom nie mieści czasami w głowie. Zostawię glinę. Ponieważ nie mam jakiej wziąć więcej. Jeszcze w ostatnich wersjach można było zrobić taki patent, że się wkładało tutaj itemy, przedmioty i one nie wypadały, teraz wypadają. Ale zauważyłem, że właśnie zwolnił mi się slot, bo to, co wrzuciłem, było całkowicie mi niepotrzebne. Tak więc chodź tu, glino, najwyżej wywalę potem. Tam, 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 tam. Jakiś niezdecydowany jestem dzisiaj strasznie. Owco, proszę cię, nie irytuj mnie, no. No weź, no owieczko, no. Teraz owiec staram się nie zabijać, ponieważ są przydatne, dają mi bardzo fajny materiał, tak więc nie zabijam ich, tylko po prostu obcinam je na łyso i zostawiam. No, owieczka. Yeah. Może gdzieś stamtąd ja przylazłem? Wiem, że byłem na...
Miejsce na dysku? Dajcie mi sekundę, sprawdzę. Nie, wszystko w porządku, dobra. Don't. Więcej gliny. <laughs> Ludzie, ja nie chcę mieć gliny, więc... Tu będę mógł przenocować. Trochę mokro, ale zawsze damy radę jakoś. Bo nie czuję, nie sądzę, żebym wrócił tego dnia jeszcze do domu. Ale ja nawet nie wiem, gdzie mam iść, mamusiu. Dobra, wykorzystam tą. Aha, jest jedna rzecz, wiecie co? Ludzie, różne rzeczy się podobają ludziom w tym update'cie, jest sporo nowego. Wiecie, co mi się najbardziej podoba z całego tego update'u? To, że teraz narzędzia kamienne działają o wiele dłużej, mają o wiele większą wytrzymałość. Dobra, to można wywalić. Naprawdę bardzo to widać. Kamiennego kilofu używam teraz o wiele dłużej i sądzę, że jak tak dalej pójdzie, to czy ja mam szczęście, czy jestem głupi? <laughs> Jak to dalej pójdzie, to będę używał tylko narzędzi kamiennych, bo naprawdę są o wiele teraz... Już nie mam miejsca. O, mama. Well, co mogę wyrzucić? Zapalarkę. Zaraz znowu będę miał pełny ekwipunek, tak, oczywiście. Czekajcie jeszcze chwilkę. Lada, lada moment, będzie pełny. O, już jest pełny. <laughs> Dobra, co teraz wyrzucimy? Wow, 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 wow. Chill, chill, chill. Yo, yo. Relax. Ha. Co by można wywalić? Motykę. Dobra. Podniosłem coś, prawda? Kamień, dobra. Znaczy piasek. Jej. I lada moment znowu będzie pełny ekwipunek. Już. <laughs> Super. Dobra. Tym razem wyrzucimy jeden z kilofów. Nie, chyba nie. Dobra. Pokażę wam, jak wygląda czerwona wełna. Tak wygląda czerwona wełna, okej. Pokazałem wam, jak wygląda czerwona wełna. Czuję się spełniony. Teraz mogę umrzeć szczęśliwy. Dobra. Jestem happy. Wydaje mi się, że gdzieś w tamtą stronę to może być. Zombie, please shut up. Tam jest zachód. To gdzieś... Wiem! Tutaj byłem na pewno. Czy zombie gdzieś jest pod wodą? O właśnie, zaraz jest nowy potwór. Mob. Ta. Jak to się nazywa? Ośmiornica.
Szczerze jeszcze nie spotkałem. Mam nadzieję, że ona nie zabiera życia. Jeżeli zabiera, to trudno. Nie mówcie mi o tym, ponieważ wolę mieć niespodziankę. I tego ja nie stworzyłem. To już tak było. Poważnie ludzie mówię. Herobrine? Może? Ale koło tego na pewno byłem, na 100%. Szczerze mówiąc, przez to, że teraz wiem, że jest gdzieś ośmiornica, to się boję. Zombies! Zombie. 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 Zombie Nation. Tam, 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 tam. Sądzę, że tutaj będzie świetne miejsce, żeby przenocować. I poważnie, ja tutaj z tym bloczkiem nic nie robiłem, nie ruszałem tego, to tak było już. Tak więc... Crazy! To by się nadawało do jakiegoś archiwum X czy coś. No, akurat słońce zachodzi. Wkopmy się tutaj. Cyk, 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 cyk. Okej. It's piękne, it's beautiful, it's piękne, it's beautiful. Co nie, ludzie? I jedno szkiełko. Tak. Stać mnie, żeby położyć tutaj sobie szkło, szybę. Stać mnie. Haha, już nie jestem takim nobem jak na początku. Jestem teraz bogaty. No, jeszcze światełko, bo zginę. Zaraz, sekunda. Tak, będę musiał tak zrobić niestety. O, jeden z tych bloków, które ciężko niszczyć. Jeden z tych bloków, które ciężko niszczyć. Shit. Nie wiem, czemu mam czasem takie błędy w tej grze. Że mam czasami bloki, które ciężko jest zniszczyć. Ale, o ile dobrze pamiętam, te bloki pojawiały się zawsze w jednym miejscu, wzdłuż jednego pasa na całym świecie. Tak więc jeżeli to jest prawda, to tam jest mój dom. Dosłownie tam. Ale teraz muszę się zakopać z powrotem. Dobra. Ech, kurde. Dobra. Teraz nie powinno mi się zespawnować nad głową, ale na wszelki wypadek posiedzę w tej norze dalej i nic nie powinno mi się stać złego. Mam taki pomysł, że skoro jest tutaj aż tyle dirtu, to wymienię dirt, znaczy wymienię kamień na ziemię. Ziemię będzie łatwiej mi na przykład rozwalać ręką, nie będę musiał się tak tyle bawić. Dobra, tak więc znowu czekam na kolejny dzień i do zobaczenia rano. Mam nadzieję, że nie zginę. A, dostaję ataku. A, dobra. Zrobię sobie jakieś mini łóżko, albo nie, bo tu jest... Nie ma miejsca, tak więc bez łóżka. Po prostu usiądę. Tak, jest mi wygodnie.
Okej, jesteśmy z powrotem. Wychodzimy z naszej nory. Wkurzają mnie te klocki, których nie mogę rozbić. Okej, nie ma nikogo w pobliżu. <laughs> Nie ma, dobra. Jupi! Tak, jestem dziecinny. Oh yeah! <laughs> Rozbiło mnie, jak któryś z użytkowników chyba się zapytał, czy ten głos podkłada mój tata, czy robię to komputerowo. <laughs> Cieszy mnie to, że potrafię aż tak zmutować mój głos, że ludzie go nie poznają. Wow, nie, au. Przestań się lagować. Dziękuję. Owieczki. O. Albo się bardziej gubię, albo zaczynam poznawać ten tereny. Mogę po prostu, wiecie, sam siebie oszukiwać po prostu. Tak, JJ, to już prawie dom. Au, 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 au. Czarna owca, jest, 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 jest. Come to papa. Dzięki. Czekaj, nie, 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 nie. Okej, spadaj. Owieczko, owieczko, owieczko. Dzięki. Dobra, starczy. Ej, nie zabijaj się. Nie chcę mi tam tego zbierać. Wiem, że tam jest, został kawałek. Czy byłem tu kiedyś? Cóż, trudno. No co jest z tobą, komputerku, dzisiaj? Co ty tak się tutaj lagujesz mi nieładnie, brzydko, tak niesympatycznie? Nie włączę mgły. Nie, nie będę włączał mgły. Umiesz grać na takich... Bo ci zaraz huknę. No, piecyk, bo cię huknę. Okej, jestem teraz w takich chaszczach, że nawet nie wiem, w którą stronę mam iść. O, come on. Wiem, jeszcze jest jeden sposób, żebym się znalazł, jeżeli znajdę pewną rzecz. No tak. Jakby to powiedzieć, nie poznaję specjalnie tego miejsca. Teraz wiem, że na pewno mnie tu nie było, ponieważ tam jest roślinka, którą ja szukałem. A jeżeli nie podniosłem jej, to znaczy, że mnie tu nie było, bo na pewno bym ją podniósł.
Wiem, że jest ciemno, też nic nie widzę. No dobra, pojedziemy tam kawałek. Wiem, że droga jest koło pustyni właściwa. Powinienem iść koło pustyni. Nie ma znaków, że tu byłem poprzednio za bardzo. Jestem niczym Bear Grylls. Szukam znaków cywilizacji. <laughs> Dobra. Come on, jeszcze kawałek. A, ludzie się często pytają mnie, czy zainstaluję jakieś tekstury albo mody. Tak, tekstury zastanawiam się, ale nie jestem jeszcze pewny. A modów na pewno nie będę instalował, ponieważ teraz gra zbyt często przechodzi update'y i aktualizacje i po prostu często jest tak, że jakiś mod nie działa z najnowszą wersją i nie chcę się w to bawić jeszcze. Interesting. Chyba mnie tu nie było. Kurde. Ej. No, no. Zaraz. Dobra, czyli to słoneczko leci tam, czyli ja lecę tam na razie jeszcze. Bo na pewno szedłem na zachód, tego jestem pewny. Kurde, kaktusy. Kaktusy też zbierałem wszystkie po drodze, tak więc jeżeli są kaktusy... Kurde i zboża. Znaczy to takie, to roślinka, tak, która nie pamiętam jak się nazywa. Jak to się nazywa? Cukrowe cosie. Bo z tego teraz można cukier robić też dodatkowo, oprócz tylko papieru. Cukier jest do ciasta. Ale to wszystko pokażę, jak będę robił ciasto. Takich drzew też nie widziałem, jak tutaj szedłem. Oh my god. Where am I? Ale kaktusy muszę zebrać. Potem założę farmę kaktusów. O, w mordę. Dobra, JJ. No to jest kiepsko. Ulala. Ulala. No cóż. Trzeba coś wymyślić. Może po prostu poszedłbym, jakby to powiedzieć, źle. <laughs> To teraz... Zaraz. Tam na pewno nie. Nie byłem tutaj? Nie, tu nie byłem. Bo to pójdziemy sobie tam.
O kurczaczku, nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Jako że może być kiepsko, będę musiał chyba użyć faktycznie kartografera, żeby do domu wrócić. Jeez, co ciemno? Nie, już się bałem, że się ciemno robi. Cześć prosiak, wiesz gdzie mieszkam? Tam? Tam? Au, tam? Tam? Czekaj. No, prosiak, kieruj. No. No tam, no. Dobra, teraz tam gdzie pójdziesz, to ja pójdę. No, tak. Naprawdę. No kieruj. Coś głupio patrzysz. Okej, dobra, tam. Widzicie, prosiak też mówi, że w tą stronę. Mam nadzieję, że mnie nie oszukuje. Zaraz, czy ja nagrywałem? Jakieś cięcie mi się zrobiło, tak więc jeżeli jest przeskok, to tylko dlatego, że niedaleko nie zaszedłem. Tam byłem przed chwilą. Wybaczcie mi takie jakieś dziwne zwały. Nie wiem, od czego to jest. Ni cholery tego miejsca nie pamiętam. Prawda jest taka, że ja tylko raz, jak szedłem tutaj, to chyba tylko raz byłem w wodzie. Żeby się dostać tam do tego miejsca, gdzie byłem. To może oznaczać glina, fuck. Nie, nie biorę. Lecimy dalej. O, cholera. Dobra. Sądzę, że teraz jestem już na tyle zgubiony, że na serio muszę użyć kartografera. Teraz jest dla mnie wręcz niemożliwe, żebym się dostał z powrotem do domu. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam iść. Nie spodziewałem się, że aż tak, tak daleko i to był mój błąd chyba. Bo świat się cały czas generuje, tak więc idę chyba w złą całkowicie, dlatego tak się zacina. Tak więc dobra, ja teraz zrobię save i sprawdzę, <laughs> gdzie mam iść. Zaznaczę sobie miejsce tylko, czekajcie. Tak, żebym zobaczył na mapie mniej więcej, gdzie jestem. Jestem tu i patrzę sobie w tą stronę, tak więc strzałeczka. Cyk, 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 dobra. Tak więc do zobaczenia za chwilę, kiedy już sprawdzę, gdzie mam iść. <laughs> Oj, masakra.
Stop. Hammer time.